Cześć, witajcie, z tej strony Rafał i Klocki, a dzisiaj będziemy sobie budować wieżę Avengers z klocków Lego. To nie jest zestaw, ale sam po prostu taką wieżę Avengers stworzyłem, więc przejdźmy do budowy. Pierw musimy mieć takie jakby płytkę wielką oraz takie coś i zbudować to o tak, żeby wyglądało to tak. Gdy już zbudujemy takie coś, to potem musimy sobie zbudować biurko, co bierzemy taki element i przyczepiamy taką jakby płytkę. Potem sobie bierzemy taki element i go przyczepiamy. Bierzemy sobie też taki element. Nie wiem, czy dobrze widać. O taki. Dajemy go sobie tu. No i jeszcze taki mały element dajemy sobie tu i mamy takie fajne biurko, na które przyczepiamy klasyczny czerwony kubek oraz ja dałem jeszcze takie coś. To sobie montujemy. O, i mamy takie coś. I to w wieży Avengers naszej, to, montu, to możemy sobie tak zamontować. Tak jak widzicie. No i teraz przejdźmy do siedzeń. One są bardzo proste, sam je wymyśliłem. Bierzecie taki element, potem taki okrągły, montujecie to sobie. Potem bierzecie taki element kwadratowy, dajecie go tutaj, taką kratkę, tutaj dajecie. No i jeszcze takie jakby oparcie dajecie tutaj, macie takie krzesła. No i yy, musicie zbudować takie dwa. Gdzie je podczepić? Yy, jedno trzeba podczepić, załóżmy jakoś gdzieś tutaj, a drugie gdzieś tutaj. O, tak podczepić dwa krzesła. No i jeszcze zbudujemy sobie taki mały automat. On wygląda akurat tak. Pokażę go z każdej strony. O, a od góry jest taki jakby element. No i go sobie podczepiamy o tak. Że to będzie tak wyglądać i to jest nasze pierwsze piętro. Potem bierz... Potem sobie budujemy, musimy mieć takie dwa elementy. Bierzemy taki jakby element ukośny. Tutaj sobie podczepiamy takie coś, żebyśmy mieli takie coś. No ja nie miałem elementów, więc musiałem podczepić taki jeden mały z hakiem. No i to podczepiamy sobie o tak, żeby to było o tak, wam pokażę. No i potem sobie bierzemy takie wielkie drzwi, o ile ktoś ma, bo ja takie mam trzy sztuki. No i podczepiamy sobie je tuż obok tego.
Potem bierzemy sobie takie dwie szybki i, po, i podczepiamy sobie je obok tego biurka, czyli to tak będzie wyglądać. Potem sobie bierzemy taki element, dodajemy taki jakby jeden na dwa, podczepiamy go sobie tutaj. Bierzemy też yy, taki element i dajemy go tutaj obok tego oraz taki element też tu możemy dać, choć sprawdzę. Budujemy sobie takie dwa i podczepiamy sobie je o w takich miejscach. No i przydałyby się też takie drzwi jakieś, które sobie podczepiamy jako inne wejście. No i mamy nasze pierwsze piętro. Prezentuje się tak, więc przejdźmy do drugiego, ale drugie musi być wyższe, bo zaraz Wam pokażę. Ja Wam je pokażę tak, jak powinno wyglądać. No i tutaj sobie musimy zbudować takie coś jakby i sobie to podczepić całkowicie z tyłu, o tak. Potem sobie robimy taki most, jak on u mnie wygląda tak, bo tu była scena, gdzie walczyło dwóch kapitanów Ameryków. Ten, kto oglądał Avengers, ten powinien wiedzieć. No i to sobie podczepiamy tak. Potem zbudujemy sobie takie coś. No i to sobie także podczepiamy tuż obok tego mostu. O tak. Drugie piętro mamy. Te... I co teraz robimy? Dajemy pierwsze piętro. Ja to trochę przesunę. O, tu mamy pierwsze piętro. No i bierzemy drugie i to sobie kładziemy na to, że, że to jakby idealnie wchodzi. Będziemy mogli te piętra sobie ściągać. No ja muszę tu jeszcze, bo tutaj mi się coś stało, więc muszę to popracować. Ta wieża prezentuje się tak, już Wam pokazuję, no i tak to na razie wygląda. No i przejdźmy sobie do dalszej budowy. W dalszej budowie budujemy sobie laboratorium Tony'ego Starka, Starka. No i musimy mieć takie coś jakby, taką jakby podstawę musimy sobie zbudować. No i wziąć taki jakby element długi i podczepić go sobie tutaj. Potem wziąć takie jakby szybki czarne. Ja miałem, ja wziąłem czarne i dałem je tutaj. Oraz zbudowałem takie coś. Tu jest taki ukośny element i to podczepiłem po prostu tu. Pierwszą ścianę mamy. Druga będzie wyglądać trochę inaczej, ale to zaraz Wam pokażę, jak to ma wyglądać. Budujemy sobie takie coś i to podczepiamy jakby, już Wam pokazuję, o tutaj sobie to tak podczepiamy.
No i zaraz będziemy przechodzić. Musimy mieć taki jakby jeden element oraz takie budowane, no chyba że macie taki jeden element, bo one się niczym nie różnią. No i to sobie mo-, no i to podczepiamy sobie jakby tutaj jeden i tutaj drugi, żeby to wyglądało tak. Bierzemy też sobie taki element i podczepiamy, bo tutaj specjalnie przygotowałem takie coś, co możemy sobie tutaj to jakby podczepić. Tutaj możecie sobie też dać taką szafkę jakąś, załóżmy. No bierzemy sobie teraz takie coś i podczepiamy to sobie w pozostałe miejsca. Oczywiście takie dwa. Tutaj, no i mogę sobie, mogę sobie kolejne piętro podczepić, które jest duże. I to teraz ta wieża się prezentuje tak. Już jest całkiem wysoka i całkiem duża. Więc przejdźmy teraz do czwartego piętra, które Wam pokażę, że jest, że tu był zamknięty Loki. No może budujemy to sobie tak. Tutaj jakieś szybki. Tutaj już miałem mało elementów, więc musiałem kombinować. No a tutaj sobie dajemy takie elementy, co były pokazane, czyli po prostu jakby takie, takie oto szybki. No i sobie podczepiamy. No i to były, to były w miarę łatwe piętra, a teraz przejdziemy do najtrudniejszego, czyli do tego jakby lądowiska dla Quinjeta. Ja oczywiście Quinjeta nie wziąłem, ale musicie sobie wymierzyć tak, żeby mi się tu zmieścił Quinjet. Na shortcie wam, na shortcie wam potem jeszcze pokażę wam takiego drugiego shortsa z wieży Avengers, co jest Quinjet oraz wszystkie figurki tutaj są pomontowane, więc potem wam to jeszcze raz wszystko pokażę. Albo w sumie to po-, poka-, pokażę wam kiedy indziej. No ale po prostu musimy sobie zbudować takie jakby wielkie. Tutaj jest tak to się prezentuje. Tutaj musimy sobie zrobić, możecie sobie tak policzyć na ile. Ja oczywiście mam takiego Quinjeta z lotniska, to co wam pokazywałem. Tutaj mamy takie pomieszczenie. Zbudujemy sobie taki mały stół. No i montujemy go sobie o tutaj. No i to mamy już gotowe. Więc musimy sobie potem zbudować taką jakby część, ten dach. No tutaj takie coś dla Berłorokiego. No i mo-, musimy tu sobie jeszcze taką antenkę podczepić. Takie jakby małe, yy, taki mały balkon. Oraz budujemy sobie taką ściankę. Ona tu wygląda od tej strony tak. No i tutaj mamy takie specjalne elementy, co musimy to podczepić.
O, no i to możemy sobie jakby tak otwierać i zamykać. No i to sobie podczepiamy idealnie. Yy, powinno tu nam wejść to tak sobie podczepiamy po prostu. No i całość leci na samą górę tej wieży. Trudno mi jest to pokazać Wam, ale to tak powinno się założyć. Wieża jest przeogrom-, przeogromna, no i skończyliśmy budować wieżę. Powinno mi... Quinjet się Wam powinien zmieścić, bo mi się mieści, więc Wam jeśli budowaliście z tego sposobu, to też. No i teraz odłączę sobie kamerkę, no i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Tak to powin-, tak to powinno wyglądać. No i ja się z Wami żegnam. Ja się z Wami żegnam, już koniec. No i do następnych odcinków, miłego budowania wieży, o, o ile ktoś będzie na przykład budował inną. No i cześć, do, do następnych odcinków.